Dzisiaj gotujemy bezglutenowe kluseczki do rosołu, czyli kopytka. Potrzebujemy 1 kg ziemniaków, najlepiej ugotowanych wczoraj, wystudzonych, 25 deko mąki bezglutenowej i jedno jajko. I to jest wszystko, co potrzebujemy na nasze kluseczki. Mielimy ziemniaki, wsypujemy do nich mąkę i wbijamy jajko. Wyrabiamy ciasto. Wyrobione gładkie ciasto turlamy na taki wałeczek i kroimy na jaką wielkość chcemy. W tym czasie gotujemy wodę i wrzucamy do niej kluseczki. Oczywiście wodę lekko trzeba osolić. Kluseczki gotują się bardzo krótko, 3 do 4 minut najwyżej. Wybieramy i zalewamy pysznym rosołem. Do tego rosołu dobrze jest dodać kawałek mięsa, marchewki, pietruszki. I jemy, zajadamy sobie pyszne kluseczki z rosołkiem. Smacznego!